Cześć, tutaj The Sweet L P S.
Dzisiaj nakręcimy odcinek wielkanocny.
Dobra, ja już nie będę przedłużać, zaczynajmy.
Jak zwykle, hi.
Hej, wszyscy spotykamy się w... Y, y, poczekaj, mam na końcu języka... Y, a, w tajnej bazie!
To miała być tajna baza.
Co? Co ty gadasz? Miałem to powiedzieć sąsiadom? Idiotka. Przecież to miała być tajna baza.
Debil.
Dobra, nie gadajmy, kto jest idiotą, a kto debilem. Ale wiemy, że to ty jesteś idiotą. No dobra, szybko spotykamy się w naszej tajnej bazie. Muszę wam szybko coś powiedzieć. O, wreszcie jesteście.
To po co mieliśmy tu przyjść?
O to chodzi, że na internecie niedawno znalazłem super filmik ja, wielkanocny i tam występują super króliki. Nie wiecie, jakie są genialne. Chodźcie, obejrzymy.
Hej, nic nie widzę! Halo, halo! Cześć, tam my króliczki. Dzisiaj nakręcimy filmik, jak rozdajemy prezenty wielkanocne. A, i jeszcze chciałabym wam przedstawić moje rodzeństwo. A to jest moja siostra Cheetah. Heja! A to mój brat Blue. Okej, wszystko przygotowałam. Bierzcie torbę na prezenty i pójdźcie je rozdawać.
O, tutaj jest dom bliźniaczek. Chodź, wybierzemy coś dla nich. To deszcz. Blue, musimy niestety roznieść te wszystkie prezenty. Chodź, wybierzemy coś dla nich. Blue, piękne prezenty wybrałeś. Pójdę zadzwonić do drzwi. Uciekajmy!
Ciąg dalszy nastąpi.